Dobre, dzisiaj nie zagraliśmy można najlepsze na, zaczątku, na początku z fokusem, ale później graliśmy to, co chcieliśmy, przygotowaliśmy mecz bardzo odpowiedzialny i myślę, że nam dało to pozytywny wynik. To nic nie znaczy, jeden mecz, nie więcej, to już zapominamy ten mecz i fokus do następnego meczu. Można zmienimy jakieś rzeczy, uwidzimy, są to play-offy i idzie o, o taktyki od zaskoczenia i myślę, że, że musimy się przygotować do tego. Nie możemy pozwolić e, jakieś, e, myśleć, że jesteśmy w porządku, bo nic nie jest w porządku, kim, kim się nie wygrają trzy mecze. Tyle.
Wygrania serii pozostał nam jeden krok. E, najważniejszy, ale chyba najtrudniejszy. Mm, teraz najważniejsze dla nas jest to, żeby mentalnie e, zostać e, na ziemi i po tak dobrym meczu musimy zagrać jeszcze jeden, e, musimy zagrać jeszcze lepiej. E, I droga do tego, żeby to zrobić, to chyba powinno być w ten sposób, że każdy z nas powinien zdać sobie sprawę, że nie przyjechaliśmy tutaj prowadzić dwa zero, nie przyjechaliśmy tutaj przejść e, pierwszej rundy, tylko przyjechaliśmy tutaj zrobić coś więcej e, dla siebie i dla naszych kibiców, których słychać pod drzwiami, i im trzeba e, oddać to, że czy jest minus czternaście stopni, czy jest ładna pogoda, zawsze pod halą jest grupa kibiców, która nas wspiera.
Brawo. Tak jest.
Dzisiaj tak się złożyło, że nie przyszliśmy do nich, za co ja przepraszam, ale mam nadzieję, że następnym razem będziemy świętować kolejne zwycięstwa wspólnie. Dziękujemy im za to, że nas wspierają.
Gratulacje dla drużyny przeciwnej. Mieliśmy podobny problem jak w pierwszym meczu ze zbiórką w obronie. Tym razem dwa razy gorzej to wyglądało. Nie możemy sobie pozwolić na to, że drużyna przeciwna nam zbiera dwadzieścia jeden piłek i wtedy siedemdziesiąt pięć rzutów oddaje, przy tym my pięćdziesiąt jeden. Druga sprawa, też mieliśmy wiele otwartych pozycji i drugi mecz z rzędu nasza skuteczność jest gdzieś tam z rzutów za trzy punkty bardzo gdzieś tam fatalna. W sezonie mamy trzydzieści osiem, drugi mecz z rzędu mamy czternaście procent i umówmy się, te rzuty są otwarte, nie są jakieś wielce, e, bronione. Nie tylko przez tych, którzy mniej trafiają, ale nawet ci, co są naszymi strzelcami, mają otwarte rzuty. E, szkoda, bo chcieliśmy przynajmniej jedno zwycięstwo stąd wywieźć, jest zero dwa. Natomiast na pewno nie składamy broni, jedziemy do siebie. U nas na pewno się nam lepiej gra i będziemy chcieli wszystko zrobić, żeby tą rywalizację jak najdłużej przedłużyć. A widziałem i takie rywalizacje, które się kończyły z zero dwa na trzy dwa.
Także jeszcze raz gratulacje i do zobaczenia w Sopocie.
Hello everybody. You know, it's hard to talk about uh, such a game like this after loss, especially to zero. Well, what can I say? You know, rebounds every time. They had twenty-one second chance, so I think that's only one reason what's happened today. And uh, I just want to say that uh, for sure we're gonna fight till the end. That's not over. We're like this. We're not like... Doesn't matter. That's it.
No ja myślę, że ofensywnie często gęsto ten atletyzm wykorzystujemy. Dominik dostał kilka piłek dzisiaj, Nuni dostał kilka piłek, mamy też przewagę na pozycji trzy, Karol też dostał kilka piłek, z tego są gdzieś te podwojenia, te piłki rozrzucane, natomiast wyglądało to lepiej niż w pierwszym meczu. Wydaje mi się, że mamy ten atletyzm, ale też atletyzm w obronie polega na tym, że musi być po pierwsze koncentracja, a po drugie musi być też wola walki. I tego gdzieś tam nam na samym końcu zabrakło, bo mówimy o atletyzmie przy zbieraniu piłki, nie? To jest tak z piłką w, w ataku, że jak ktoś chce zebrać, to jak na nią pójdzie, to ma szansę. No, my na tą zbiórkę dopiero w drugiej połowie poszliśmy, natomiast bardziej mieliśmy jednak problem z defensywą. No. dwadzieścia pięć rzutów, drużyna przeciwna więcej oddaje, ten atletyzm trzeba wykorzystać, że trzeba po prostu, kurde, zostawiać. No. Dziękuję.